8 witam was w kolejnym odcinku na kanale. Witam was widzowie po naprawdę bardzo, bardzo długiej przerwie. Dzisiaj sobie zaczynamy serię od postępowego rolnika. I cóż, dzisiaj będzie oprowadzenie po gospodarstwie. Tutaj pierwszym moim głównym ciągnikiem to jest Zetor 7 7 7711 z turem. Prasa Sigma kostkująca, beczkowóz Meprozet. Tej marki niestety nie pamiętam, ale jak sobie przypomnę, to wam powiem widzowie. Tutaj następnie, a widzicie, tutaj następnie mam jeszcze talerzóweczkę, kurnik, łychę do Zetora, chałupa jak chałupa. Tutaj następnie mamy siewnik, rozsiewacz, opryskiwacz oraz kurczę, zapomniałem nazwy widzowie. Napiszcie mi w komentarzach. I tutaj mamy środek chwastobójczy. Tutaj mamy następnie zgrabiarkę, 20 ton obornika, rozrzutnik oraz tutaj dwie przyczepy oraz te trzy pola, które należą do mnie i tam łąka na wprost nas jest, należy do nas. I tutaj mamy, proszę Państwa, jeszcze przepięknego ciapka. Tak, to jest najpiękniejsza rzecz chyba na tym całym gospodarstwie, jaka istnieje. Dobra. Tutaj sobie tak chodzimy, chodzimy. A ja muszę tutaj gdzieś pojechać. Tutaj jeszcze mamy tylko pług trzyskibowy, a ja muszę sobie gdzieś pojechać, bo coś tam się z kimś umówiłem i teraz zobaczycie zaraz, gdzie pojedziemy sobie. A i tutaj jak mam chudy wyłączone, to jest ciężko. Dobra, kierunkowskaz. Wyjeżdżamy. Teraz tutaj sobie kawałek pojedziemy. I teraz tutaj zaraz zakręcamy. Dokładnie tu. Proszę Państwa, jest również z nami mój bardzo dobry kolega, nawet można by rzec, że przyjaciel, Piotr.
Witam.
Piotr, otwieraj, sąsiad.
Mój Boże, a dobra.
Sąsiad, otwieraj.
Już. O kurwa, po chuj samochodem mogłeś piechota przyjechać, coś to jest dosłownie parker.
Parę kroków.
Powiedziałem, że gdzieś pojedziemy, to gdzieś pojedziemy.
A, ja już to przygotowałem.
No i teraz tak, widzowie, niech tutaj Piotr opowiada, jakie ma tutaj sprzęty.
Dobra, no powiem tyle. Tutaj upchałem
Czekaj.
takiego spryskiwacza. Jeszcze ze środek. Nie zmoknie, był plandego przykryty przez noc. A tutaj mamy mojego Mercedesa. Nie dotykaj!
A ja nawet <laughs> wsiąść nie mogę.
Ja mówię, nie dotykaj. Tu są kury, kaczki, ten. Kogut, gdzie ty leziesz?
Tutaj. A, jo, tutaj idziemy.
Tutaj jest talerzówka i prasa. A tu dalej przechodzimy, tutaj jest przyczepa, bo nie muszę brać tamtej, jak tamta ma dość sporo. Chyba 9 albo 8 ton. No tutaj Ursus ten 10314 z przyczepą T35. Bornik i rozrzutnik sąsiadowy tutaj jeszcze.
Tutaj w ogóle mamy ciekawostka, przepraszam, że ci wtrącę, tylko tutaj mamy po 20 ton obornika na start. I mamy jeszcze taczki.
No tutaj szambowóz.
No i tutaj świnki.
Tutaj, no tutaj świnki. Dorosła taka już ten i urodziła niedawno.
Ojej, jaka słodka.
Tego małego
Jaka malutka.
mojca.
Jakie słodkie są te świnki.
Dobra.
Dobra, to ja... No to co, sąsiad, tak jak żeśmy się umawiali.
Dla matki nie będzie.
Ja biorę swojego bizona i jadę do ciebie.
No i tam, a jeszcze do mnie najpierw, a myślałem, że do ciebie. No dobra, jak tam chcesz.
No to dobra, no to jadę do siebie. Najpierw tam szybko skoszę i...
Najpierw u ciebie zetniemy jedno pole. Czy no najpierw u ciebie, bo twój bizon to się u ciebie ogarnie. Ale mu daję. Ach, na zimnym.
Kurde, i tak to jest, jak się niestety gra na klawiaturze. Ale spokojnie, za niedługo mi kierownik z naprawy. Dobra, pojedziemy sobie tak.
A to tamtędy przyjeżdżamy.
Musimy sobie tutaj wykręcić.
To ty kurwa wracasz.
No to jedź tam, a ja sobie tutaj muszę nawrócić.
Trójeczka. Jedziemy. Przepuszczam cię, Mendo. No co mi dekiel wjeżdża, ja go przepuszczam.
U.
Jest problemy najmana.
Zjedź, zjedź, zjedź.
Jak ja... Dobra, dobra, ja tutaj nawrócę. Ja tam nawrócę na tym.
Dobra, to nawracaj, nawracaj. Ja tutaj szybko zakręcam i idę po bizona.
Tam, bo tu jest taka... Znaczy no zaorane tutaj na tym zaoranym zawrócę.
To nawracaj, a ja idę po bizona. I teraz ta, idziemy i idziemy. Myślę, że tutaj na razie pojedziemy sobie na to pole tutaj z jęczmieniem. Ta, jo, to jest jęczmień.
Ogólnie taka ciekawostka, że ten mój Ursus, co teraz jadę, ma normalną fizykę, bo ma drzwi po prostu.
No i tutaj widzę, zapomniałem wam pokazać.
A bardziej to tylko drzwi ma jakąkolwiek fizykę, bo one się tam ruszają, merdają.
Jeszcze widzę, zapomniałem wam pokazać, tutaj mamy kultywator, kosiarkę oraz przetrząsarkę. No i bizuna.
Dobra. Za stodołą najpierw kosimy?
Ta, jo.
Czy na te duże?
To?
Dobra, no to ty.
Nie, tutaj za stodoło. Na piątce.
Dobra. A właśnie, a tutaj do tego silosa ci sypać.
Jo, jo. To tutaj do silosu trzeba wsypać.
Tutaj masz.
Jo.
Czekaj, to ja mam pomysł. Ja zapnę to twoje jeszcze mniejsze autosankie.
To zapnij. Ja myślę, że jęczmienia tu powinno być w miarę dużo.
Bo właśnie sąsiad, ty byś chciał to na sprzedaż dać tą słomę z tego pola.
Ty! Kurna dziot.
Tutaj czekaj, masz...
Ej, kurna dziot, bo ja tego kusić nie mogę.
Ej, tu masz jęczmień. Czekaj, prrr. Masz... A tu masz jęczmień, to z jęczmienia zostawiasz?
Kurna dziot, ja kosić nie mogę.
Nie.
Ty, czekaj, to ja sobie ty chudy muszę włączyć.
Ty nie możesz.
Ty, no niby gotówę do zbioru, a ciula mogę kusić. Weź się i
Musisz uruchomić. Młociarnię trzeba uruchomić.
To uruchomiłem.
Nie to. Czekaj, jak to się robiło.
Weź mnie tutaj puść. Kurna dziot.
Prr, czemu? Kurna, czekaj, bo mi stek jakiś. O, panie.
Kurna dziot. Puść mnie tu. Puść mnie tu.
Dobra, młociarnia jest włączona.
Puść mnie tu. Puść mnie tu.
Czekaj chwilę.
Puść mnie tu.
Bo to się tutaj odpalam. Combine, opuszczam. Oj, czekaj, kosi, nie kosi. Czy kosi?
Puść mnie tutaj.
Ja nie mam papierów na kombajn, a jakoś potrafię. Proszę bardzo.
Puść mnie tutaj.
Musisz G na kombajn.
A jo, bo ja ten. No kurde no.
Musisz tak, musisz ustawić, żebyś miał zaznaczone na kombajn, B na kombajnie i jeszcze raz przestawiasz, żeby było ustawione na header i odpalasz header. O, już, no i jedzie, jedzie słoma, to znaczy, że pikobela.
No jo, tylko kurna, tutaj wilgotność tego. Wilgotność jęczmienia jest duża.
Jest właśnie, jest problem. Ja sobie pięknie cofnąłem. No ten tryb mi się tak włącza non stop. A właśnie, musisz mi dać tego podwykonawcę. Żebym mógł spiąć to twoje auto sam, to mniejsza.
Dobra, już ci spinam. Już ci spinam.
Ale ty nie możesz, bo to jest moja przyczepa. To ty nie możesz.
A jo. Czyki. Kurna ziut.
Bo to moja przyczepka, to ona ma 7 ton ponad. A co mam teraz?
Ty kurna, ja sobie muszę włączyć ten automatyczny rozruch chyba.
Chcę wziąć.
Automatyczny rozruch silnika, where are you? Oj, oj, oj.
O, teraz mogę. Magicznie. A to ma 3 razy. Dobra.
No nie, o żeż, kupę, my chyba dzisiaj nie zrobimy też żniw, bo jest za wilgotno z rana.
Zaraz jest wilgotno. No to nie wiem.
No.
To czekaj, ja zobaczę, jak u mnie jest wilgotno.
Dobra widzowie, tutaj tak jakby chyba trzeba iść się przespać kilka godzinek.
Nie, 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 mówię, nie, nie.
Ale no to weź ty to tutaj sąsiad koś, bo tutaj kurna.
Coś wilgotności nie pokaż. Coś wilgotności dużej nie ma.
No to pa. Kuś. Kuś i weź włącz automatyczny rozruch silnika wyłącz.
Kurwa, ile? Nie chodzi, nie, to po prostu zmniejsza ten prędkość pracy kombajnu. Kurde. To chyba trzeba będzie rozegrać to tak, że
No ale dlaczego on jedzie tak wolno?
czekaj. Coś jak jest wilgotność wysoka, to spowalnia to pracę kombajnu. Dobra, wysiadaj, śpimy do dziewiątej. Śpimy się do dziewiątej.
Jo, idę. Pobiegnę sobie do domu. Jo.
Dobra, dziewiąta jest.
Jo.
Spróbuj teraz, masz.
Ile?
To jest git, czy nie za bardzo?
Nadal.
No tak, patrz.
Teraz jest 8, teraz jest 24, no. Mieszanie.
To trzeba po południu. Taka 15. Zobacz, 15. Tak z tą godziną 15 jest. O, tu już normalnie leci.
No, teraz to...
No właśnie.
Ty.
A też wiemy, że trzeba po południu kosić, bo to jest moja pierwsza styczność z tym modem. Tak chciałem podkreślić. Już w skrócie wiemy.
Ty, no ale... No cóż... To jest sąsiad, możesz już prasuwać na kostki w sumie.
Brać mojego ciapka i prasować.
Dobra. Poczekaj, to tylko ci tu ustawię. Tego z tu. Dobra, i czekaj. Nie ten, nie, dobra, zostaw wystawioną rurę, ja tutaj zjadę na bok. O tu. Ręcznie, żeby się tylko stacza się. O, dobra, wyhamulowałem. Ale tak to by się staczał.
No. 4 na godzinę jakoś leci, później się zmienimy.
Dobra, zgaszamy. Okej.
A ty weź ciapka i prasuj tutaj.
Okay. Spokojnie. No ten odcinek będzie z robota u ciebie. Drugi już u mnie będzie robione też.
A bo znaczy no tak będziemy się wymieniać, to odcinek, nie? Pierwszy u mnie, drugi u ciebie, trzeci u mnie, czwarty u ciebie.
No chodzi o to, że ja myślę, żeby tylko to seria do ciebie dupnąć.
No tak mieszanie, nie? Ja tam się może trochę live'ami też będę zajmował.
Dobra, to możemy się wymieniać odcinkami, że ten pierwszy do ciebie,
Ten pierwszy do mnie, drugi do ciebie, trzeci do mnie i czwarty też do ciebie i tak dalej, nie?
drugi do mnie. No ja mam taką serię, która mi po prostu nie wyszła totalnie, jest do wywalenia. Więc to będzie fajny, fajny zastępca.
No.
Tylko ciekawe, czy Ciapek sobie poradzi.
Nie no, Ciapek sobie powinien poradzić. Ile on ma koni?
Zwątpię.
31 kunia.
On ma...
A do prasy je potrzebne
No właśnie.
22 kunia.
Ale to napęd ma. Jaki on ma napęd. Bo jak ja cofam, to go lekko unosi do tyłu.
Jezus Maria.
Ciekawe, czy przejdzie tędy.
Kurde, ale to weszło.
Muszę tutaj o tak i tak jakoś wyjechać.
Już jest tona 210.
No to ładnie sypie. Dobra, rozkładamy praskie.
No. Ale to jest czwarty przejazd. Więc no.
A jak będę go kapował.
Dawaj rurę. Zdążę? Zdążę.
Ciapek przestanie istnieć. 8 na godzinę na płaskim.
6,4 tony na godzinę. 6,5.
To ciężko mam.
Powiem tak, Bizon to ma tutaj bardzo ciężko.
Więc coś wiem, jak taka górka. Co się dziwić, to normalne.
No. Ale, ła, ale kurna, tutaj słychać tego ciapka, człowieku. Głośno jak nie wiem w tym Bizonie, a słychać tutaj tego ciapka stąd. Tam.
Ja uchylam ten dach. Szyberdach.
To uchyl. Tam się później ten, jak ja będę u ciebie, znaczy to się tym rozliczymy, jak ja będę u ciebie.
To nie, ci nic nie zdawać, chłopie, toś ty u mnie robisz, ja u ciebie, tak o.
Ja... No dobra.
Obejrzę zapłatę, jak u mnie zrobisz, skosisz. To już będzie
No ciężko, ciężko ma.
z taką prędkością. Ten ciapek jest na płaskim, 8-7 na godzinę jedzie. Coś się boję, co będzie pod górkę.
Urna, jak Bizon leci 3 na godzinę pod górkę. 3, 2 na godzinę to jest.
Bo ogólnie ten paszowóz według mnie, co ty masz, to jest idealnie pod 30 podpasowany.
Paszowóz. Bardzo dobrze, bo ja właśnie zapomniałem nazwy.
Będziesz mógł sobie po prostu pod strych podjeżdżać i ze strychu do paszowozu wrzucać.
Dobra, teraz musisz poczekać, bo ja tutaj robię poprzeczniaka takiego.
Ej, dobra, ej, ten ciapek jest niezniszczalny, cały czas 8 na godzinę.
Mówiłem, bo to jest tam, to jest przecież 9 koni różnicy, więc jest to nawet sporo.
Jeden koń mechaniczny. To jest 330M, to jest 31 koni ma. No to z górki to będzie już lepiej. Już nie będzie takiej tragedii.
No.
Kurde, możesz poczekać? Raczej on wysypie.
A bo on sypać musi?
No.
Dobra, to zostawię odpalonego ciapka, niech ten...
Tutaj ten. Nie, w sensie raczej on wysypie słomę.
Niech ja zostawię ciapka odpalonego, niech to słomy zbije. A czekaj, otwórz rurę.
Czy to jest dopiero 64%? To...
Mijaki teklu pełno chyba. Nie, mijaki po prostu. Poczekaj, to ja wiem, co zrobię. Przerzucę te kostki. A tutaj jakieś leżą jeszcze. I od razu nawracam i jadę. Się stoczy z górki. Od razu.
Ła. Widzę, że tutaj żeś się napił wody mocno.
Ach.
Ale upał jest, to pić się chce.
Coś on się toczy pod to górkie. Kurw. Po co ja otwierałem ten dach? Czekaj. Brr. Od wykonawcy masz, mam jeszcze, muszę mieć.
I.
Czekaj chwilę.
Z głosu.
Się ten trochę są problemy Najmana, tak mówię.
Ty, tak jakby mi coś kumbojn zdechł. Aha, dobra.
O,
Ty, tak jakby coś u mnie sypie.
o, leci!
O, sypie.
Ręczny zaciągam.
Tutaj pełno nie jest.
Czemu to się toczy do tyłu na ręcznym?
Tutaj pełno nie jest, ale wysypać w sumie zawsze można.
Dobra, no zawsze, zawsze warto wysypać, no jeszcze żeś zahaczył.
Ty żeś kostkę ukradł. Przez przypadek tam przyczepą.
A to się ten Zetor nie daje rady. Czwarty bieg 4 na godzinę.
No.
No i tak, i tak na utwardzonym. Pewnie ta kostka tam koło blokuje.
Ty, czej, to ja tam do ciebie podskoczę, szybko pobiegnę.
Nie, już wypadła ta kostka, ale dobra.
Ty, stój. Jo, wypadło.
Dzisiaj do siebie jadę 30.
Dobra, to czekaj chwilę. Siema, sąsiad.
Czekaj tutaj. Kurna, bo se palucha połamiesz.
Da, jakie ma panel. Ja mam baton boxa. Te hamulce mam, ten ciapek ma takie hamulce jak mój ten. Jak moja Scania w ETS-ie. Czyli do dupy.
Kurna ziot.
Dobra, ja wiem, cześć. Że mi oko zrobił. Matko bosko.
Ła, ale tutaj posypało.
Dobra, a ja mam pomysł.
Na początku.
Daj bizona.
O właśnie, możemy się teraz zmienić w sumie.
Teraz może ja troszkę. Miała kombajnisty. Kurwa, jak ty na najniższym biegu jedziesz.
O tutaj 220% tam tej wilgotności. To się dziwisz.
90
Tam było na...
kilo, 99 kilowatów, a nie. To tyle kilowatów nie jest. Co kilowatów, ty naprawdę mądry jesteś. Takie pytanie. Jak to... Oj, teraz 2 na godzinę. Eli.
Ty, ten ciapek to jest na serio niezniszczalny. Ja ci się prawie pod tą. Pod sieczkarnię, żem ci się prawie wpierdzielił.
Wiem, poczułem, tak zaszarpnęło mnie trochę.
Dobra, myślę, że już...
No co mnie pchasz?
Oj, sorry, sąsiad. Sorry, sorry, sorry.
Sasę własnego bizona i ciapka niszczy. Jakbyś mnie zahaczył, się czuję, naprawdę.
Dobra widzowie, jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie 4 lajki, zasubskrybujcie mój kanał, piszcie komentarze, posty, no i cześć.